Jesteśmy w Starej Różance przy podstawie Würzburga Riese sześćdziesiąt pięć. Tu znajdowała się czasza radaru o wysokości, o średnicy tej czaszy siedem metrów. Proszę.
Osłona kierunku północnego.
Idziemy. Tu jest kanał techniczny.
Tu kable wychodziły.
Tu wychodziły kable. Tędy dostawali się ludzie do tego, żeby serwisować, naprawiać radar. Tu idziemy teraz do stanowiska dowodzenia. Zobaczymy, co jest schowane w tych krzakach. Mniejsze stanowisko dowodzenia, Stara Różanka.
Starszego typu, od czterdziestego pierwszego roku. Tamte było czterdziestego trzeciego, te większe.
czterdziestego pierwszego roku było budowane.
Tutaj było centrum łączności. Tu były dwa pomieszczenia przedzielone cegłą i tutaj były dwa stanowiska takie łączności.
Tutaj stanowisko łączności, tak?
Tak. Tu jest nasze przejście, drugie przejście.
Aha.
Tu jest jeden komora, tu jest łączności, tutaj było centrum dowodzenia z planszetą, a tu było i naniesienie wszystkich informacji powietrznych, jakie zbliżały się cele powietrzne.
Co to jest planszeta?
I, do, do, i potem nakierowywano artylerię stąd. O, widzisz? Tu się zachowały takie, gdzie to wszystko wisiało na tych stanowiskach. I tutaj dawano namiary. Freja i te inne stacje radarowe, które były oddalone o sto dwieście kilometrów, dawały namiar i oni tutaj naprowadzali swoją baterię.
Tam koło Ełku. Czyli tu było główne pomieszczenie dowodzenia.
Tak.
A tutaj? Czyli tutaj, co tutaj było w C?
Jest tu napisane, bo nie widzę.
Odczyt danych z radarów.
No.
Czy tam była sala operacyjna? Odczyt danych z radarów był tutaj. Później D to jest centrala telefoniczna, E to jest pomieszczenie pogotowia. To jest tutaj centrala telefoniczna i pomieszczenie pogotowia.
Tak.
A tutaj jeszcze było F, sterownia elektryczna.